Witam Was w kolejnym odcinku z naszej serii. Jest to seria Survival na Minecraft P. Yy, jak tak też mówiłam na poprzednim odcinku, dzisiaj szykujemy się, bierzemy różne przedmioty do robienia mojego domku. Tak jak mówiłam wcześniej, yy, po, yy, chętnie zaproszę Was na ten serwer. Jedyne co, to wpiszcie w komentarzach, czy jesteście na to chętni. Okej, dobra. Tutaj już wyplanowałam sobie, żeby był tutaj dom. Już sobie jeszcze teraz pójdę do jakiegoś domku, ustawię sobie od razu spawn pointa. Czy tam wczoraj już stawiałam, ale nie pamiętam, więc zobaczmy jeszcze w ogóle. Jakby teraz na pewno już będę miała spawn, point, spawn pointa i już się z tego miejsca jakby nie ruszę, tak jakby. To już będzie takie miejsce już na mieszkanie chyba na, będę mieszkać tu już chyba na stałe. Sądzę, że to jest naprawdę fajne miejsce. Jest tutaj po mojemu naprawdę ładnie, więc no sądzę, że to jest naprawdę fajne miejsce, żeby tutaj sobie zamieszkać. Tutaj zrobię sobie jeszcze o tak dróżkę i tu będzie wejście do mojego domu. Ale poszczególnie potrzebuję jeszcze trosze, no spo, sporo drewna. Bo w środku będzie już dekoracje z drewna i takie tam, no, tak. Poszczególnie nie zwiedzałam na poprzednim odcinku y, tej wioski, więc y, fajnie by było zwiedzić. I ja sądzę, że można by było pójść do kopalni, ale jednak mm, w sumie lepiej też by było właśnie zrobić tak, żeby w tym odcinku właśnie zacząć się przygotowywać do domu, do robienia jakby mojej chatki, domku. No, wiecie o co chodzi jakby. Okej, odłożę tu już moje jakieś takie niezbyt potrzebne rzeczy, bo muszę zrobić sobie lekki porządek w ekwipunku, bo lekki mam bałagan. Okej, dobra. Może diory to odłożę i te mapy. Bo w sumie to jest mi niepotrzebne jakby. Nie wiem, czy w ogóle będzie, ale powinnam sobie później pamiętać, że to będzie tu. Dlatego dobra. Wyko- wykopię sobie te sianko. Zrobię sobie dużo jedzonka, bo jedzonko jest bardzo jakby potrzebne w sumie. Okej, tak. Trzeba jeszcze dużo pomyśleć nad tym domem, wszystko trzeba jeszcze zaplanować, ale to będzie jeszcze powoli po, odci- po kolei, po odcinkach, może jakieś nowe rzeczy będziemy powoli robić w tym domu i w ogóle. Dzisiaj poszczególnie się szykujemy, spróbujemy zrobić taki, tylko jeden taki mały pokoik, żeby przynajmniej był, był crafting, były skrzynki i był po prostu piecyk. To jest na razie dzisiaj najważniejsza sprawa, ponieważ jeszcze tego nie mam, a ważne by było, żebym już to miała.
Poszczególnie też trzeba w jakimś dniu zrobić porządki tej wiosce, zrobić jakoś ją lekko po mojemu, bo to będzie tak jakby moja wioska, jestem takim, takim jakby burmistrzem tej wioski. Okej. Hmm. Tutaj będzie trzeba wykopać, ale dobra, dobra. Zrobię sobie może jedną łopatę. To nie będzie za duża marnacja. Mnie, cieszy mnie taki w ogóle początek tej serii, bo naprawdę zaczęło się, ta seria zaczęła się naprawdę fajnie, ponieważ już od razu miałam sporo itemków, ponieważ to jest właśnie, właśnie taki, taki fajny po prostu seed, dzięki któremu już na samym początku mam mega fajne itemki. Dobrze, to tak, będzie trzeba y, pozbierać drewno i zrobić taką, taką jakby bazę. Ja w sumie myślę, że dużo osób ma takie bazy, ale to nie jest przecież takie złe kopiowanie. kopiowanie. W górze można mieć domek, a do tego macie od razu e, cały poradnik w ogóle, jak się robi taki domek. Nie wiem, czy w ogóle potrzeba te, do tego poradnik, bo w sumie jest to łatwe, ale niektórzy może mają na to chęć. Okej, tak, y, tutaj może postawię jakąś skrzynkę, zrobię crafting, żeby już mieć tutaj jakieś rzeczy, bo mam sporo miejsca w ekwipunku, a tam, tam mnie robi taki lekki śmietnik w ekwipunku i to przeszkadza w robieniu, budowaniu i w ogóle. Okej, to tak, tutaj się jeszcze trosz, to troszkę rozkopię. Ja to rozkopię jeszcze troszkę i się w-, y, wtedy zobaczymy. Dla Was to sekunda, dla mnie to może być kilka minutek, żeby tutaj zrobić większe pomieszczenie. Okej, już lekko jest rozkopane. Trzeba będzie właśnie zrobić te skrzynki. No bo jakby nie zbuduję tego, jeżeli będę miała pełno miejsc, yy, za bardzo duży śmietnik w ekwipunku. Myślę, że ta baza będzie naprawdę fajnie wyglądać, a nie robi oczywiście żadnego poradnika, jakby co. Tylko po prostu zobaczyłam taką fajną bazę na YouTubie i chciałam sobie taką mieć. Dobra, myślę, że to naprawdę będzie fajne i to nie będzie uważane za jakieś wielkie kopiowanie. Tak czy siak dużo to, dużo osób to skopiowało. No i w ogóle ja to robię troszkę po swojemu, więc nie ma tutaj się do czego zbytnio przyczepiać. Mam tutaj kopalnię. W sumie chciałabym się pójść do kopalni, ale myślę sobie, że teraz ważniejsze by było zrobić ten dom. Teraz tak sobie myślę, że po prostu lepiej, lepiej nie, nie iść do kopalni, tylko już dzisiaj zrobić dom, a jutro zrobimy wielkie poszukiwanie diamentów i w ogóle. A w ogóle możecie na przykład wpi-, napisać na komentarzu, czy myślicie, że fajnie by było robić live'y z tego właśnie serwera. Ja myślę, że jutro mógłby być live'ik, ale to też od Was zależy. Okej, dobra. Mhm.
Idę sobie, będę mm, to troszkę tak pokopię. Dalej jeszcze. Pomyślimy jeszcze nad tym, jak to w ogóle można zrobić. Nie trzeba właśnie teraz te skrzynki zrobić. Nie będę już w ogóle może paplać tyle o tym, że muszę sobie skrzynki zrobić. Troszkę już przesadziłam z mówieniem o tym, że potrzebuję skrzynek. Hm. Okej, dobra. To będzie taki mały, taki z początku taki podstawowy pokoik, w którym będą skrzyneczki i w ogóle takie tam rzeczy. Wcześniej w ogóle mi się nie podobały domki w górach, a teraz y, tak mi się tak, bardzo mi się chce właśnie zbudować taki domek w górze. Jakoś mi się tak teraz wydaje, że to jest mega pomysł i że to mega będzie wyglądać. Z początku będzie mały pokoik, ale po mojemu będzie nawet, nawet taki ładny w sumie. Okej, zbiorę drewno, bo tamtym drewnem nie będę tego robić, bo tym właśnie drugim drewnem właśnie będę robić ten dom. I naprawdę, już w myślach to mi naprawdę fajnie wygląda. Mhm. Oczy, jakby jeszcze <laughs> raz może powtórzę, że y, napiszcie w komentarzach, bo w sumie myślę, że jutro by było fajno tak, fajnie tak jakby zrobić live'ika y, z, mm, z kopania diamentów i poszczególnie szukania w kopalniach różnych, w kopalni różnych rzeczy. To będzie w sumie pierwszy live'ik, ale to będzie taki ciekawy w sumie, jakby ja tak sądzę, ale to też właśnie od was zależy, nie ode mnie. Okej, dobra. Jeszcze tutaj podłogę tą wykopię, zrobię skrzyneczki i po prostu no, no po prostu odłożę itemki i będę kopać yy, drewienko. Okej, yy, chwilę, za chwilę się widzimy. Okej, podłoga wykopana, to tak, robię drewienko, crafting, no szczególnie to. Jakby muszę te drewno o tak sobie zrobić, ale poszczególnie bardzo mało mam miejsca w ekwipunku. Tutaj jest taki śmietnik, że nie wiem co, ale będzie yy, tego, już chyba niedługo się zbliża nocka. Więc tak, dobra. Zrobię z tego drewna, o, drewienko. Trzeba crafting. O. Na razie crafting może będzie stał w podłodze, ale myślę, że to może być, będzie jeszcze na dłużej, bo taki crafting w podłodze to takie jakby oszczędzanie miejsca w sumie. Nie wiem, ja tak myślę, że to w sumie będzie oszczędzanie miejsca. Dobra, coś mi się tak wydaje, że niedługo będzie noc, ale może jeszcze zdążę zrobić jakieś y, skrzyneczki, żeby już to było lepiej. Mhm. Zrobię na razie tutaj w podłodze skrzynki. Nie wiem dlaczego akurat w podłodze, ale po prostu tak o zrobię. Okej, odłożę wszystkie rzeczy, które mi będą niepotrzebne do robienia właśnie tego y, domku. Mieczek sobie zostawię, kilof, bo będę jeszcze kopać. Oczywiście to, jedzonko tak, oto nie.
Z tego może skraftuję sobie jedzonko, tak, tak, o tak, tak, tak. O, oczywiście jeszcze w ogóle zapomniałam o tych y, trzech diamentach, które mam. To będzie trzeba później coś może z nich zrobić, nie wiem, poszczególnie, dobra. Na razie to taki porządeczek starczy. Pójdę teraz sobie na nockę, prześpię się i jakby widzimy się, jak, jak już będzie dzień. Okej, zrobił już się dzień, więc tak. Będzie trzeba wykopać yy, drewna, takiego normalnego. Ja powinnam mieć od niego sadzonki. No co? Chcesz być o tak zabity? No to proszę bardzo. E, tak. Trzeba będzie tego normalnego drewna, nie akacjowego, tylko dębowego. Ja mam przy sobie sadzonki? Dobra, mam przy sobie sadzonki. Posadzę może gdzieś tak niedaleko domu, że od razu mieć, jak będę robić ten dom, to po prostu mieć tak obok, żeby po niej nie chodzić. Poszczególnie jak miałam się przespać, to zauważyłam, że trochę nie pamiętałam, w którym domku akurat było łóżko i musiałam jakiś czas y, szukać domku z łóżkiem. A tu w ogóle jest łóżko? Hm. Jeszcze trochę mało kumam, nie, tu nie ma. Ale poszczególnie w y, wielu domach akurat nie ma łóżka i to mnie troszkę zdziwiło, bo w wiosce, żeby nie było łóżka, to trochę dziwnie. Tylko w niektórych domkach y, właśnie zobaczyłam łóżko. Dobra, posadzę te drzewka i teraz pójdę poszukać takich już drzewek, które wyrosły po prostu, mm, żeby nie, nie, te, nie stać tylko tu i czekać. Okej, zjem sobie. Zrobię jeszcze te chlebki, bo tak mówiłam, że chlebki sobie zrobię, że mam sianko, no to zrobię. Okej, to do craftingu i zrobię to właśnie na. Mhm. To sobie tak zrobię. Uj, dużo będzie z tego chlebków. Na, na długi czas mi to starczy, o, o to chodzi jakby. Ale to w sumie właśnie dobrze, bo nie będę musiała tego jedzenia długo szukać. A teraz mam pięćdziesiąt trzy jedzonka i po prostu będę miała sobie na zapas i to będzie spoko, fajne, myślę, no. Pójdę tam na górę, na tą górę po prostu, bo tam w ogóle tak, w ogóle tam nie byłam. W ogóle tam, w ogóle, w ogóle, nie w ogóle. To jest nawet lawa. A tą wodę to ja będę tam później sprzątała jak coś. Bo naprawdę tutaj w tej wiosce jest straszny bałagan. Ale po mojemu to jest ładne miejsce, więc napra- naprawdę nie chcę się z tego miejsca na przykład wyprowadzać. No mi się tutaj podoba jakby. Sądzę, że to jest fajne miejsce na dom. Ładnie tu jest, no i no. No i co tu dopowiedzieć? No nic no. Okej, tutaj mam dirta. Myślałam, że nie mam dirta i będę musiała kopać, żeby się podbudować trochę. Jakby nie chcę niszczyć y, okolicy, więc nie będę tak o brzydko się podbudowywać, tylko jakoś tak ostrożnie, żeby wszystko było jakoś ładnie później. Okej, dobra. Y, weszłam tutaj, no to tak. Mhm. Y, tutaj są domki. O.
Uuu, to jest dom kowala. Ha. Czwarty dom kowala na tym survivalu chyba. Troszkę inaczej wygląda w tej wiosce, jakby z tego co widzę. Nie no, jest skrzynka, jest, okej. Okay. Dobra, mam klatę, chociaż klaty to już miałam. Jest y, zbrojka dla konia i jest jakby są jabłuszka. Spoko, no. No nie jest tak źle w sumie. Jest tutaj jeszcze jeden domek. Mi się coś zdawało, że tutaj są dwa domki na górze. Albo to jest... Dobra, to jest ten dom akurat, który widziałam wcześniej. Ale czy nie ma na tej górze jeszcze jakiegoś jednego małego domku? Czy tylko po to weszłam tutaj na górę? Ale w ogóle patrzcie, jaki ładny widok. Bo mojemu jest tutaj pięknie. Jakby w sumie Minecraft wszędzie jest piękny, bo to jest moja ulubiona gra. I w ogóle wszystko mi się w niej y, wydaje piękne. O! Patrzcie tam, ile miejsca na budowlę. Mhm. Jakby tutaj jest w sumie tak troszkę płasko. Uop! I nie, nie musiałam ostrożnie schodzić, tylko po prostu sobie skoczyłam. Dobra. Jest tutaj wreszcie jakieś drewienko, które już wyrosło. Mm. Bo mi się nie chce czekać. O nie, wpadłam do dziury. No nie. Dobra. Mam przynajmniej dirta. Je... No nie. Ja się tutaj wszystko chyba popsuję po prostu. Dobra. Ja cię kręcę. Po co wy mi takie duże drzewo zrobili? To ja sobie będę godzinę tak drzewo kopać, no. Ja bym wolała, żeby wszystkie naraz się już mi zrobiły, a nie takie wielkie drzewo, no. Dużo drewna z tego będzie, ale no takie drzewo jest ciężko ciąć. Bo wcześniej, jak miałam takie duże drzewa, to po prostu one mi zostawały i ja nie widziałam, gdzie jest te drewno, przez które liście się nie niszczą. Się wtedy strasznie, jak miałam takie drzewo kiedyś, to się wtedy strasznie zdziwiałam, a strasznie brzydko było to, jak sobie tak po prostu liście stoją i nigdzie nie widać tego drewna. Ja, ja wtedy miałam z tym wielki problem, ale mam nadzieję, że wszystkie jakby kawałeczki drewna z tego yy, wyrąbię i wtedy liś, liście już pospadają jakby same. Bo to tak jakby mnie wkurzało, że stoi tutaj i mi przeszkadza. Że mój dom wtedy zasłaniało. Dobra, jest sadzonka przynajmniej. Tutaj muszę jeszcze to od środka rozkopać, żeby wszystko, co tu jest, yy, wiedzieć, jakby widzieć. Mhm, mhm, mhm. O, tutaj jeszcze jest kawałek. Dobra, ja myślę, że to już chyba koniec. Jeszcze lekko to porozkopuję. Nawet mi się siekiera zniszczyła, no super. Okej, tak czy siak zrobię sobie zaraz nową. To nie jest problem, może zrobię sobie żelazną w sumie. Żelazo nie jest dla mnie jakieś mega, mega trudne do znalezienia, bo żelazo umiem szybko znaleźć. O, tam jest jeszcze jeden, kawa- jeden kawałek, więc dobra.
Dobra, wykopię ten, bo jakby już mówię, że ten jeden kawałek jeszcze został. No i zaraz powinien, powinno się to drzewo niszczyć niedługo. No, już je się niszczy, widzę. Okej, dobra. Yy, mam już tyle drewna. To tak, chciałam yy, jakby, jeszcze może nie wiecie konkretnie, o jaki dom mi chodzi, że jest mega popularny i w ogóle, że tak w górze. A teraz jak y, zrobię te detale właśnie, to chyba się pokapujecie, o co mi chodzi. Mi się po prostu taki dom podoba, więc bardzo chciałam taki dom zrobić. Wiem, że już ktoś ma taki dom na survivalu, ale po prostu mi się to podoba, więc chciałam taki sobie zrobić. O, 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 tak, tak, tak. Tutaj postawię dirta. Już chyba mi, ja, ja już chyba wolę te większe drzewa, bo w sumie jedna sadzonka wyrosło i jest więcej drewna. No wiele więcej. Tyle, że trochę mm, trudniej jest je wykopać. Tutaj będzie szkło i tutaj będzie wejście. Już chyba wiecie, o co mi chodzi, tak? No, sądzę, że tak. Możecie nawet pisać w komentarzu, czy w poprzednim odcinku też wiedzieliście, o co mi chodzi. Dobra. Tak. Mhm. W sumie to będzie taki jakby odcinek, w którym zbudowaliśmy już pierwsze ściany, pierwszy pokoik, już się jakby robimy wszystkie ważne rzeczy, a niedługo już y, będą live'y. Sądzę, że live'y możemy zacząć wtedy w sumie, wtedy kiedy będzie dziesięć subskrypcji lub wtedy, jeżeli wy poinformujecie o tym, że to naprawdę dobry pomysł. To zależy. To zależy tylko od was, jakby no. Jeżeli wy chcecie, żeby na przykład jutro był live'ik, no to możecie to powiedzieć, dla mnie pasuje, lecz, lecz można by było zrobić wtedy, jak będzie już dziesięć subskrypcji. To od was zależy w sumie, no i tyle no. Albo wtedy, jak będzie dziesięć subskrypcji, albo wtedy, albo jutro. To naprawdę jakby taka w sumie wielka decyzja, bo to zależy od was. A to może być jutro, albo za kilka dni, jak już będzie dziesięć subskrypcji. Dobra. Okej, tutaj będą się już ścianki postawione. No i jakby będzie spoko, fajnie. Jeszcze trochę tych ścianek. Ja myślę, że tu mógłby być yy, te pomarańczowe jakby drewno, bo to w sumie powinno być trochę z innego koloru i to na, na, nawet, nawet fajnie wygląda.
Ja sądzę, że to dobry pomysł. Nie wiem jak wy, ale możecie wpisać oczywiście w komentarzach. E, już chyba odkryłam, co ja do was mega dużo mówię. Że jeżeli czegoś nie wiem i to też zależy od was, to po prostu mówię, że napiszcie w komentarzach. To już chyba jest takie uzależnienie odcinkowe, bo chyba na każdym odcinku to powiedziałam. Żebyście na jakąś decyzję podjęli w komentarzach. I teraz mi się to wydaje takie dziwne, że dlaczego ja to mówię. A i tak wiem, że to jeszcze będę dużo razy mówić. Ach, dobra. Ale by mi się chciało takiego... Mm, tego, y, tego ciemnego drewna. Tego, no. Bo ono to by fajnie, z niego są najładniejsze drzwiczki. Po mojemu. Dobra, zaraz się nocka zrobi. Wykopię jeszcze troszkę tego piasku, żebym tutaj nie wracała. A w sumie tutaj mam pustynię, więc też fajnie. Piasku będę miała dużo. Pustynia to też fajnie jest spoko biom, ale na dom mi się nie nadaje. No chyba, że pustynia połączona z jakimś jeszcze innym. Dobra, dwadzieścia. Spoko, na razie starczy. Na razie starczy, może jeszcze więcej później, ale po mojemu na razie to jest wystarczająco. Już mam już wiele planów, a mi się wszystkie te plany jeszcze już mieszają, bo w sumie nie wiem, który z planów w tym domku zrobię, a który nie. Już jestem y, trochę taka jakby zagubiona. Jest tu łóżko? No proszę. Nie ma łóżka. Ja już chyba pamiętam, w którym domku było łóżko. Tam trzeba było trochę dalej podejść. Chyba o w tamtym, co teraz pokazuję o, okrągłe. Albo w tamtym, albo w tym. Dobra, w tym, tym. Taki mały domek, więc wiadomo, że tutaj powinno być... Y... Jak to za daleko? Okej, dobra. Mhm. Już w sumie ten odcinek już trochę długo trwa, ale myślę, że można jeszcze troszkę, ponieważ no, pamiętacie, ile trwał poprzedni odcinek. Ile sadzonek, ile jabłek, ile patyków, no. piętnaście sadzonek, pięć patyków i trochę jeszcze jabłek. Aj! Co mnie bije? Szkielecie ty głupi, no. Ostatnio coraz lepiej mi idzie bić się z mobkami, ale z takimi e, ludźmi, którzy umieją naprawdę P V P, to tak czy siak mi nie wychodzi. Z mobkami to już, to już powoli umiem, umiem poradzić, ale z e, ludźmi, którzy też uczą się P V P, to trochę słabiej mi idzie.
No ale tak czy siak jest jakby spoko z tym. Nie mam jakichś takich wielkich problemów. Jakby w sumie myślę, że potrenuję na mm, mopkach, wtedy będzie lepiej. Okej, zrobię piecyk, tylko wezmę cobblestone'a. Tak, jak teraz zrobię piecyk, to yy, przepalę sobie ten piasek, a teraz pójdę, jak będzie się palić piasek, to zrobię sobie ten, pójdę sobie zrobić ten, <laughs> yy, poszukać drewna. I akurat zrobiłam właśnie ten, yy, tą siekierkę żelazną, no bo co mi tam szkodzi, dobra. Na razie tutaj mam w ścianie to wszystko, ale dobra, dobra. Węglem sobie przepalę i tak, teraz jest taki plan. Pójdę sobie pozbieram y, te drewno, które tu jest, jakby porąbię sobie. No i w tak, y, wtedy wezmę ten piasek i wtedy zrobimy te okno jakby. To będzie chyba jedno z poszczególnych okien, ale mam plan jeszcze tutaj zrobić takie okno, bo tutaj będzie taki, o tu będzie pokój z magazynem, a to będzie taki przedsionek, takie y, wejściowy pokój, no po prostu takie przedpokój, tak, tak, to jest przedpokój, taki korytarzyk czy coś w tym stylu. Mam, mam nadzieję, że ta seria będzie y, miło przez Was odbierana. No, poszczególnie tak mi się wydaje, ponieważ myślę, że to naprawdę będzie fajna seria, a mało w sumie osób y, z Polski nagrywa długie, fajne serie z takiego normalnego Minecrafta y, na telefon. Poszczególnie większość nagrywa, mnóstwo jest survivali y, na, <laughs> na komputerach, ale na y, telefonach, na tabletach akurat tego jest mało po mojemu. I myślę, że akurat teraz, jak jest y, ta, se-, ta seria poszczególnie, która będzie naprawdę długo trwać, myślę, że będzie bardzo fajnie. Dobra, ile jeszcze to będzie się przepalać? Dobra, y, zbiorę jeszcze więcej drewna, bo jeszcze te drewno to będzie takie poszczególne drewno, które będzie w tym domu, bo ściany i sufit będzie z niego, a podłoga będzie z akacjowego. Więc myślę, że to taki fajnie będzie wyglądać w sumie. Ale zaraz będzie już trzeba kończyć ten odcinek, bo w sumie już sporo trwa. Okej, gdzie są jeszcze tutaj w ogóle drewienka? Yy, nie widzę, ale zbiorę o, te, o to drzewo, bo akacjowe też mi się przyda. I w sumie później zrobię jeszcze sobie zapasy drewna, ale poszczególnie to będzie oczywiście chyba na następnym odcinku, bo tak jak i mówiłam na poprzednim odcinku z tej serii, ta seria będzie prowadzona tylko na odcinkach. Nic się nie zmienia pomiędzy jakby odcinkami, bo ponieważ jak kończy się odcinek, po prostu wychodzę z tego świata i gram na tym moim świecie. I na serwerach wieloosobowych i ćwiczę właśnie te bicie się z mobkami. Dobrze, ja robię krótkie cięcie, żeby mi się piasek przepalił i zaraz się...
Okej, już mi się przepaliło, więc biorę sobie te szkło O, już piąty mam level, no spoko. Dobra. Zaraz sobie zrobię jakieś drzwiczki na poszczególnie takie w ogóle tam rzeczy. Przeniosę tą skrzynkę tutaj na przykład, żeby już nie była w podłodze. Nie wiem, nawet y, chyba nie warto było w ogóle ją robić w podłodze, skoro i tak y, dzisiaj y, ją przenoszę. Dobra. To będzie taka mini w sumie baza, ale naprawdę w środku będzie mega wykokszona. Naprawdę, ja sądzę, że z tego będzie coś jeszcze fajnego. Naprawdę, jakby nie, nie żartuję. Okej, zrobię sobie drzwiczki. <laughs> Czemu nie mogę zrobić drzwi? Dobra, wezmę więcej drewna. Takiego drewna. Deski. Nie mogę zrobić drzwi. Okej, dobra. Okej, ja sądzę, że to już chyba powinien być koniec tego odcinka. Bo w sumie już sporo zrobiliśmy na tym odcinku. Yy, to już powoli będzie się jakby kończyć ten odcinek. Yy, na następnym odcinku zrobimy jeszcze troszkę więcej i dalej spróbujemy zrobić yy, dalsze miejsca w tej bazie, dalsze pokoje, no i w ogóle. Yy, też przypominam o tym, że jutro może być live. Yy, nie będzie on długi, to będzie w sumie krótki live, ale przynajmniej będziecie mogli ze mną popisać i ze mną się skontaktować. Myślę, że to będzie nawet spoko. No to też właśnie zależy od Was. Może być jutro, może być za kilka dni, jak już bijemy dziesięć subskrypcji. Brakuje nam dwóch subskrypcji. Myślę, że to będzie spoko. Okej, dobra. Zrobiłam y, tyle rzeczy. Myślę, że to naprawdę będzie spoko. No i co? No i tyle chyba, no. Okej. Okay. Wstanę jakieś fajne miejsce, żeby się już z wami pożegnać. No, nie wiem, no. Jakoś chcę mieć po prostu widok na ten dom na, na następnym odcinku, żeby już było widać ten dom. Okej, to ja się z wami żegnam. No i papa. Pa. Widzimy się w kolejnym odcinku. Okej, dobra, pa pa. <laughs>